Siemano, z tej strony Super Wiktor. Dzisiaj sobie zagramy na MySG w Blitz. Mam nadzieję, że filmik Ci się bardzo spodoba i proszę, abyś zostawił kciuka w górę. Pa. Siemano, już jesteśmy na arenie. Jestem na arenie. Wybieram klasę Soldier, trzeci poziom. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodoba, łapkujcie i tak dalej. O, żebyśmy jeszcze wygrali, to będzie już superowo. Teraz, a dużo skrzynek obgrabię sobie. Dobra, Ender Pearl. Dobra, jedzenie też możemy sobie zrobić. O tak, jedzenie. Dobra, możemy chyba już iść tam. Nie będę tak długo. O tak. Szybko, szybko. Biegniemy, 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 biegniemy. O nie, o nie, nie, nie biegniemy tam. Nie biegniemy. Shit, albo może. Albo nie, albo nie. Albo nie. Fuck man. Ależ jaki to było koks. Zaraz tam go ten. Dobra. No może sobie siema. Fuck, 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 fuck. Dobra, zabijają się. Trzeba wykorzystać ten moment i... Okej. Dobra. Uff. Takie coś. Gdzie tu jest żelazo? Kurde, dobra. Fuck. Niech będzie, nie będzie, nie będzie. O takie coś. O, zenchantingujemy sobie coś. Zenchantujemy, czy zenchantingujemy sobie coś zarąbistego. A tu sharpness 1. Nawet dobrze było, nawet na pierwszy level. Nie. Fuck. Dobra, zabiję go, zabiję go. A jeśli nie, było zarąbiście. Gdzie on jest? A, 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 a.
Jest, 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 jest. Jestem genialny. Takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. O, takie, o, dobra. Coś tu jeszcze? Nie ma, dobra. Boję się. Bo zaraz mi jakiś psychopata wyskoczy i już zaraz mi będzie po plecach szedł. Ha, Sharpness 1, bardzo dobrze. Teraz tylko sobie poczekamy na, aż nam się zregeneruje się nasze serduszka i będziemy nawalać go. Zostało 5 graczy, szybko nawet mi. What? Co to? A, on tutaj jest. Chyba. Chyba zaraz tam skoczę i go tak dziabnę. A tutaj. Dobra. No chodź, chodź, chodź. Dobra, kurde, jak ja takich nie lubię. Nienawidzę po prostu takich. O, będzie se uciekać. Ja bym się bił, nie uciekał. No, chociaż raz wtedy uciekłem. Przed chwilą, co Ender Perłą rzuciłem. <clears throat> Dobra. Idziemy, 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 idziemy. O, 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 już, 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 o, o. Tak, tak. Oby to coś z tego wyszło. O, kurde. Nie, nie, nie. O, shit, the fuck. O to. Dobra, zjemy sobie ciastko. O, już. Kurde, nie wiem, jak tu wejść. Było tamtędy iść. Aj, skrzynka była. Co to? A, myślałam takie. Co to? Czy wskazuje tutaj jakiegoś gracza, czy nie? Dobra, na shifcie jestem chyba. No jestem, jestem. O, widzę go. Widzę jego żałosny nick. Fuck. Dobra, 4 zostało. Dobra, 4, 4, 4. O, widzę gościa. Dobra. No chodź, chodź, chodź. A to wiśnia. Kurde, zabił mnie. No.
O, aj. No. To będzie chyba już tyle, koniec. Mam nadzieję, że filmik Wam się bardzo spodoba. O, mój nowy skin. Zapomniałem Wam powiedzieć. I nie zapomnijcie go ocenić. No. Cześć.